Proszę wstać, sąd idzie. Sprawę poprowadzi sędzia Weronika Pierzchałka, Mateusz Hans i Sebastian Konkiewicz.
Proszę usiąść. Otwieram rozprawę przed Sądem Okręgowym w Tebach. Będzie rozpoznana sprawa Antygony. Stawiła się oskarżona oraz jej obrońca.
Lena Tomaszewska.
Karolina Świerk. Stawił się także pan Kreon oraz prokurator i jego obrońca.
Piotr Patrz.
Otwieram przewód sądowy. Udzielam głosu panu prokuratorowi.
Oskarżam Antygonę, córkę Edypa i Jokasty z rodu Labdakidów, urodzonej dwunastego lipca czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku przed naszą erą w Tebach, zameldowanej w, na stałe w Tebach przy ulicy Sofoklesa trzydzieści jeden, posiadającej obywatelstwo greckie, przebywającej na wolności o nieumiejętne pochowanie zwłok brata Polinejkesa i złamanie zakazu króla Teb, Kreona, na podstawie artykułu czwartego paragrafu trzy i siedem.
Pani Antygono, proszę wstać. Wysłuchała Pani aktu oskarżenia. Czy przyznaje się Pani do zarzuconego czynu?
Nie, nie przyznaję się.
Proszę o zaprzysiężenie świadka Antygony.
Proszę położyć rękę na mitologii i powtarzać za mną. Przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Yy, pouczam, że przysługuje Pani prawo do o, odmowy składania wyjaśnień. Czy chce Pani z tego prawa skorzystać?
Nie, będę składała wyjaśnienie.
Czym kierowała się Pani, dokonując czynu zakazanego?
Kochałam swojego brata. Chciałam go pochować, żeby nie zbezcześcić jego zwłok. Normalnie z, z, z związkiem z jakim nakazuje nam religia, żeby zakopać ciało.
Kreon zakazał tego czynu, więc jakie były stosunki Pani z królem?
No, nasze stosunki były złe. Kreon zakazał mi chowania swojego brata, czego bardzo chciałam, więc doszło między nami do kłótni, niejednokrotnie.
Dobrze, dziękuję.
Pani sędzio, mogę zadać kilka pytań?
Proszę bardzo.
A czy nie uważa pani, że jest zakochana w sobie?
No Nie jestem egoistką.
Aha. Dobrze. Więc nadal pani utrzymuje, że kocha pani brata?
Tak, nadal go kocham.
Czy są do Pani Antygony jeszcze jakieś pytania?
Nie.
Nie, dziękuję. Dobrze, więc y, proszę usiąść na swoim miejscu.
O Jezus.
Proszę o zaprzysiężenie świadka Kreona.
Proszę położyć rękę na mitologii i powtarzać za mną. Przysięg przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Koniec przysięgi.
Proszę usiąść. Pouczam pana, przysługuje panu prawo do odmawiania zeznań. Czy chce pan z tego prawa skorzystać?
Chcę zeznawać.
Dobrze. Więc dlaczego pan skazał panią Antygonę na wyrok śmierci?
Ponieważ złamała prawo.
Yy, dobrze, ale czy pan jest jakoś spokrewniony z panią Antygoną?
Tak, jestem spokrewniony, jest moją siostrzenicą.
Dobrze, a czy łączyły pana jeszcze jakieś inne stosunki z, Ango- z Antygoną?
Nie, nie łączyłem.
Wysoki sądzie, sprzeciw!
Proszę.
Pan Kreon wykorzystał moją klientkę w bestialski sposób i na koniec skazał ją na śmierć. Lecz nie wiedział, że Antygona była w ciąży, więc gdy skazał ją, skazał na śmierć swoje dziecko.
Czy przyznaje się pan do zarzucanych czynów?
Nie przyznaję się.
Cisza na sali.
Wysoki sądzie, mamy również zaświadczenie lekarskie na dowód tego, że to jest dziecko Kreona.
Proszę podać. Widzę tutaj zaświadczenie lekarskie y, od lekarza i jest tutaj napisane, że y, to jest dziecko pana.
Ja się z tym nie zgadzam.
Wysoki sądzie! I mam tu dowód, że nie mógł być ojcem,
Gdyż.
gdyż jest bezpłodny. Proszę. No nie wiem, co to za dowód.
Jak bezpłodny?
No od wypadku. Wysoki sądzie, przecież to są brednie, przecież on ma syna.
Właśnie, właśnie, żeby...
Sprzeciw, Wysoki Sądzie. Ten dokument jest fałszowany, został podrobiony podpis.
Podpis jest nieczytelny, Wysoki sądzie.
Proszę spojrzeć, jest nieczytelny i tu wyraźnie widać.
Rzeczywiście, czy oskarżenie ma jakieś dowody inne może?
Mm, nie.
W takim wypadku sąd odrzuca dowody.
Wysoki sądzie, w takim razie chciałabym jeszcze raz zwrócić się do zaświadczenia lekarskiego. Pan Kreon zadał nam pytanie, w jaki sposób mamy D N A. Więc pobraliśmy D N A z pana kielicha, bo wiemy, że wieczorami lubił pan siadać przed, na dworskim podwórze i lubił pan wypijać wino, więc skąd...
Nieprawda, ja nie jestem alkoholikiem. Proszę się mi tu takich rzeczy nie wypowiadać. Ja jestem porządnym królem.
Proszę o spokój.
I...
Wysoki sądzie, nikt go przecież nie oskarżył o nadużywanie alkoholu.
Przepraszam, Wysoki Sądzie.
Racja.
Sprzeciw! Ma pani jakieś dowody o takie coś? Eee.
Mam dowody, właśnie podałam panu zaświadczenie lekarskie.
No to proszę pokazać. Aha, to dobrze.
Czy strony mają jeszcze coś do dodania?
Nie.
Tak.
Proszę bardzo.
Mamy. Chciałabym pana zapytać, czy może pan jeszcze raz przybliżyć nam słowa zakazu wprowadzonego przed całym zdarzeniem?
No, wiem. Nie, no, kurde.
Wysoki sądzie, to jest skandaliczne zachowanie, żeby nie pamiętać własnej przysięgi, a skazywać za to na śmierć.
No, pamiętam własną przysięgę. I nie można było pochować ciała... Yy...
Nie tego pytania.
Z jakiego powodu?
Bo y, nie musi ten y, król wszystkich praw pamiętać. O tym prawie wszyscy byli poinformowani i ona powinna przestrzegać y, każdego prawa.
Mam pytanie. Jak to jest, że król, który sam ustanowił prawo, nie pamięta go?
Przepraszam, ale korki na mieście mnie złapały.
E, proszę usiąść. Proszę zapoznać się z treścią rozprawy. E, dobrze, czy Kreon ma jeszcze coś do dodania na swoją obronę?
Nic nie mam.
Dobrze, czy e, oskarżenie ma jakieś pytanie jeszcze?
Tak, mam jeszcze jedno pytanie. Ma pan rodzeństwo?
No tak, miałem jedną siostrę.
Kochał ją pan?
No kochałem.
I gdyby ona nadal żyła, czy nie sprzeciwiłby pan się, gdyby zakazano panu pochować jej ciało?
No... No i to jest trudne pytanie bardzo. Yy, no sprzeciwiłbym się.
Więc dlaczego skazał pan Antygonę na śmierć, skoro nie zrobiła nic złego?
No ale złamała mój przeciw, yy, moją
Sprzeciw!
Czy pan by skazał jej swoją siostrę?
Sprzeciw! Ona nie zdradziła! Nie zdradziła kraju, nie powróciła i nie zaatakowała te... To była inna sytuacja. To było kazirodztwo.
To też był zakaz! Kazirodztwo też było zakazane.
Jaki zakaz? Pewnie o co innego chodziło, jak się przykro.
Wysoki sądzie, e, pan Hubert nie był obecny na rozprawie od początku, więc chciałabym mu przybliżyć wcześniejszą moją wypowiedź. Wysoki sądzie, pan Kreon wykorzystał moją klientkę w sposób bestialski i na koniec skazał ją na śmierć. Lecz nie wiedział, gdy ją skazywał, że skazał własne dziecko, bo Antygona jest w ciąży.
Jakiś dowód?
Dowody zostały przedstawione i przyjęte przez sąd.
To prawda. Czy oskarżenie ma jeszcze jakieś inne pytania, dowody? Dobrze, więc świadek jest wolny, proszę zająć miejsce.
Proszę wprowadzić świadka Hajmona.
Świadek Hajmon. Yy, dobrze, pouczam pana, że przysługuje panu prawo do odmowy składania zeznań. Czy chce pan z tego prawa skorzystać?
Nie, nie chcę.
Dobrze. Co pan pamięta z tamtego dnia, kiedy Kreon skazał Antygonę na śmierć?
Bardzo rozpaczałem, bo wiedziałem, że będzie musiała umrzeć.
No dobrze, a jakie są relacje pomiędzy panem a panią Antygoną?
Bardzo ją kocham, jeszcze mam tutaj pewnie, pewien dowód, który dała, wysłała mi Antygona przed śmiercią.
Proszę o dowód. Widzę, że pan przygotowany.
Jak zawsze. Zabezpieczony.
Hmm. Widzę tutaj pan Hajmon y, dołączył y, list od pani Antygony.
Tak, dokładnie.
Dobrze.
Wysoki sądzie, czy mógłby sąd go odczytać?
Y, Hejmon, Hejmonie, skarbie, to, to ja, twoja ukochana Antygona. Piszę ci ten list, ponieważ w naszym mieście krążą plotki, że cię zdradziłam. Chciałabym, żebyś nie płakał. Nie, nie upłakał.
Żebyś... Nie. O matko boska.
Nie uf, matko, nie ufam ludziom, którzy wygadują takie głupoty. Bardzo cię kocham i nigdy bym cię nie zdradziła. Twoja ukochana narzeczona.
A tam jeszcze na dole jest podpis.
Antygona. No dobrze, czy obrona Antygony ma jeszcze jakieś pytania do świadka?
Nie, Wysoki sądzie, nie mam.
Czy oskarżenie ma jakieś pytania?
Widzę, że obrona się nie przygotował.
Owszem, mam.
Proszę bardzo.
Czy próbował pan nakłonić ojca do zmiany decyzji?
Tak, próbowałem. Antygona nawet napisała mi list, o którym, która potwierdza moją odpowiedź.
Proszę pokazać.
Już pokazuję. Drogi sądzie, proszę.
Faktycznie jest tutaj list i zostanie dołączony do akt. Czy są jeszcze jakieś inne pytania?
Nie mam.
Wysoki sądzie, czy mogę prosić o przeczytanie tego listu?
Yy, dobrze.
Powiedz, że nie możecie go czytać i że...
No, doszły mnie słuchy i starałeś się ocalić mnie od strasz- strasznego losu, o którym zadecydował twój ojciec. Nie wiem czemu skazał mnie na, na zamurowanie w jaskini. Przecież ja chciałam uratować tylko swojego brata, żeby jego ciało znalazło się na ziemi, na której byli chowani jego przodkowie. Myślę, że kiedyś spotka go kara. Twoja ukochana narzeczona Antygona. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Wysoki sądzie, czy mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
Proszę bardzo.
<clears throat> Czy według pana czyn dokonany przez Antygonę był czymś dobrym, czy czymś złym?
Według mnie był, był, był czymś dobrym. Myślałem, że napisała do mnie Antygona. Jednak okazało się, że ktoś podrobił ten list, chociaż nie myślę o tym, bo to jest jej charakter pisma.
Dobrze, więc ten dowód zostaje niestety odrzucony. Czy są jeszcze jakieś pytania do świadka?
Dziękuję, nie mam pytań.
Proszę wprowadzić świadka Ismena.
Co pani pamięta z tamtego wieczoru, jak Kreon skazał panią Antygonę na śmierć?
Mm. No, zachował się w bardzo zły sposób. Tak jakby napadł na nią i powiedział jej to prosto w oczy, że skazuje ją bez żadnych świadków. No, ja tam tylko słyszałam właśnie.
Dobrze, ale pani, no nie wiem, pani zdaniem, czy powinna Antygona zostać skazana na śmierć w taki sposób?
Moim zdaniem nie powinna, ponieważ...
Powinna, powinna.
Nie powinna.
Proszę o spokój.
Powinna.
Moim zdaniem nie powinna, ponieważ działała zgodnie z y, sumieniem swojego serca. Chciała po prostu pogrzebać swojego brata w taki sposób, jaki należy. Nie chciała, żeby te zwłoki zostały zbezczeszczone y, czy coś takiego. Ja...
Ale prawo mówiło co innego.
Jest pan ukarany y, karą porządkową o wysokości pięciuset złotych.
Obrona y, chciałaby powołać jakiegoś świadka?
Tak, owszem, chciałabym powołać na świadka pana Terezjasza.
Proszę wprowadzić świadka.
Dwójka omijam.
Więc czy pamięta pan jakieś, nie wiem, czy może widział pan tą zbrodnię, jak Antygona została skazana na śmierć?
No jak on mógł widzieć, jak jest ślepy?
Nie widziałem tego.
Proszę sądu, no jak on mógł widzieć? No.
Ale może był świadkiem i słyszał.
Nie słyszałem tego, nie było mnie wtedy, wtedy.
Dobrze. A czy pan może z jakichś rozmów pamięta, jak to się wydarzyło, jak to się stało, co mówili ludzie?
Mówili o tym, że Antygona nieumiejętnie pochowała swojego brata. Strażnik wtedy spał i nie dopilnował rozkazu Kreona.
Dobrze, czy obrona ma jeszcze jakieś pytania może?
Tak. Y, jaką przepowiednię pan przewidział Kreonowi?
Że jeśli nie odwoła wyroku na Antygonę, bogowie mogą spuścić klątwy na jego rodzinę.
Więc czemu pan zwlekał z przepowiedzeniem klątwy?
Musiałem iść na pieszo i byłem ślepy.
Trzeba było sobie kupić wielbłąda.
Proszę darować sobie takie uwagi, dobrze?
Pani też się uspokoi. Więc prosił pan Kreona pochówek?
Tak.
Dziękuję. Nie ma więcej pytań.
Dobrze, czy to są już wszystkie pytania do świadka? Tak, dobrze. To proszę o prowadzenie świadka na miejsce.
Teraz
Proszę, proszę prowadzić świadka strażnika.
Ja, no i
Zapraszamy. Przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Przysięgam mówić prawdę i tylko prawdę przed sądem.
Dobrze, proszę usiąść. Pouczam pana, że przysługuje panu prawo do odmowy składania zeznań. Czy chce pan z tego prawa skorzystać?
Nie.
Tylko prawdę.
Dobrze.
Proszę.
Co pan pamięta z tamtego wieczoru, jak Kreon przyszedł do Antygony i skazał ją na śmierć?
Nic.
Nic, jakiś, jaka odpowiedź. A dlaczego?
Mm, no bo zostałem uderzony w głowę.
Widział pan, jak Antygona chowała swojego brata?
Nie.
Czy pan spał w miejscu pracy?
Tak.
Mamy dowód, że był pan wówczas pijany.
Proszę. Butelka i wyniki.
Ta butelka alkoholu wraz z pańskimi odciskami została znaleziona tuż przy demacie.
A skąd wzięliście moje odciski palców?
Były na butelce.
No ale moje.
Ja tobie dam, ty alkoholiku, Będziesz w więzieniu siedział.
Proszę o spokój! Jeszcze... Proszę o spokój!
Zobaczysz! U mnie tak nie będzie, kara musi być.
Proszę o spokój! Jeszcze raz pan się odezwie nieproszony, zostanie pan usunięty z sali rozpraw.
Wnoszę akt oskarżenia strażnika ciała zdrajcy Polinikesa w celu dogłębnej weryfikacji jako współudziału w czynie i niewykonywaniu rozkazów władcy Teb.
Sprawa strażnika zostanie rozpatrzona w innym postępowaniu.
Pijaku jeden, no to
Proszę o ciszę. Czy są jeszcze jakieś pytania do świadka?
Nie, nie mam już więcej pytań.
Oskarżenie?
Nie, również, to jest akt oskarżenia.
Dobrze, więc proszę świadka o zajęcie miejsca.
Proszę wprowadzić świadka Eurydykę.
Świadek Eurydyka nie ma. Świadek Eurydyka y, jest chory, dostarczył nam y, y, zwolnienie lekarskie.
E, dobrze, zwolnienie zostanie dołączone do sprawy. Więc e, czy jeszcze strony mają jakieś powołania świadka?
Powołuję jeszcze raz Antygonę. Mamy tutaj dwa zdjęcia, które za chwilę pokażemy i dostarczymy, na których widać, że pani zakopuje ciało zmarłego brata. Co pani na to powie?
No dobrze, zrobiłam to.
Przyznaje się pani do winy?
Tak.
Do picia pójdziesz, zobaczysz!
Więc Antygona przyznaje się do zarzucanych jej win.
Zakopałam brata, ale to tylko to.
Dobrze, proszę zająć miejsce.
No to
Zamykam przewód sądowy i udzielam głosu panu prokuratorowi.
Wysoki sądzie, zebrane dziś dowody i zeznania świadków jednoznacznie wskazują winę Antygony. Posługując się prawem boskim i bliższą znajomością z synem mojego klienta uważał się, uważała się za nietykalną. Rozumiemy, że oskarżona kierowała się uczuciami do brata. Brata, który po wygnaniu wrócił i zaatakował Teby. Brata, który zdradził swój kraj. Biegli psycholodzy stwierdzili, że Antygona była świadoma swojego czynu. Pozostaje jednak fakt, że Antygona przyznała się do winy. Zapomniała, że obywatele, nawet bliscy władcy, muszą przestrzegać prawa. Postanowiła jednak kierować się tradycją i wierzeniem, uważając, że tak będzie słusznie. Czy pochowanie zdrajcy nie sprzeciwia się prawu boskiemu? Na to pytanie powinna odpowiedzieć nam Antygona. Wysoki sądzie, wnioskuję o uznanie oskarżonej winną popełnionych czynów na mocy artykułu czwartego paragrafu trzeciego i siódmego Kodeksu Tebańskiego i domagam się kary dwudziestu lat pozbawienia wolności oraz stu dwudziestu godzin prac, stu dwudziestu godzin prac społecznych na rzecz państwa.
E, dziękuję. E, bardzo proszę o zabarcie głosu w obronie.
Wysoki sądzie, szanowna ławo przysięgłych, występuję w imieniu mojej klientki Antygony z rodu Labdakidów, oskarżonej o nieposłuszeństwo wobec króla. Podsumowując, decyzję, czy zostać obrońcą tej młodej kobiety, nie miałam chwili zwątpienia. Uważałam bowiem, że każdy człowiek bez względu na pochodzenie zasługuje na godny pochówek. Nikt z nas nie chciał być porzucony i zapomnianym. Czy można za to karać? Antygona nie miała na myśli obrazy, zniewagi króla czy intrygi. Jak to odebrano? Pragnęła tylko uczcić...
Ale znieważyłam.
Proszę o ciszę! Pani Bogurow, proszę o usunięcie się.
Świadka do sprawy!
Proszę.
Proszę mnie nie dotykać. Proszę mnie nie ruszać, no co to ma?
Zostaje pan wyrzucony z sali. Mówiąc przeciwko królowi, nie chciała być buntowniczką, lecz siostrą pogrążonego w żałobie i smutku. Dla mojej klientki najważniejszą wartość stanowi miłość do brata oraz prawo ustanowione przez bogów, nakazujące zasypy zasypanie zmarłego choćby trzema garściami piachu. W imię obowiązku poświęciła nie tylko swoją przyszłość, małżeństwo z Hajmonem, ale również własne życie. Płaci więc najwyższą cenę. Antygona wykazała się ogromną odwagą. Przyłapana na gorącym uczynku, nie próbowała się wytłumaczyć ze swego czynu, a wręcz przeciwnie, była dumna z tego, co zrobiła. Podsumowując, moja klientka postąpiła zgodnie ze swoją naturą i miłością do rodziny. Uważam, że jest niewinna.
Dziękuję. Czy pani ma jeszcze coś do dodania?
Tak, Wysoki Sądzie, zgadzam się z tym, co powiedzieli moi obrońcy i ja działałam tylko w swojej wierze i chciałam pochować swojego brata. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wyrok zostanie ogłoszony po naradzie.
Proszę wstać. Proszę wstać stąd.
Wyrok w imieniu Sądu Okręgowego w Tebach. Sąd Okręgowy po rozpoznaniu sprawy Antygony uznaje ją za winną zarzuconego jej czynu i skazuje ją na pięć lat pozbawienia wolności oraz pięćdziesiąt godzin prac społecznych.
Co tak mało?
Panie Łośkiem.
sto dwadzieścia się należało minimum.
Więcej!
Proszę o spokój.
Więcej, proszę!
Panie prokuratorze.
Proszę usiąść. W tych okolicznościach i jakie dostaliśmy dowody w sprawie, jest, jest widoczna wina pani Antygony, ponieważ jak tutaj y, król nakazał, jak tutaj król nakazał, że y, po prostu nie można było pochować swojego zmarłego brata, brata, a ona zrobiła to wbrew prawu. I dlatego sąd wy, wydał taki wyrok.
Widzicie? Wygraliście.
Proszę wstać.